No witam was, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy szybko na pole prasować. Dobra, palimy sześćdziesiątkę. Bardzo tu brudno, więc chcę załatwić to szybko. Dobra, widzimy się już na polu. Dobra, już na polu. Mam nadzieję, że się nie zakopię. Dobra, pierwsza bela. Dobra, druga bela. Oporowo kurde mol. Dobra, kolejna bela. Kurde mol, zakopałem się jednym kołem. O, i jedno nawet w powietrzu jest. Dobra, już więcej wam bel nie będę nagrywał. No nie gadaj. No kurde mol, i to na polu sąsiada. No prasa też jednym kołem usiadła. Nie no, po wujka nie dzwonię, bo będzie niemiło. Dobra, wiem, pobiegnę po szóstkę i spróbuję go wyciągnąć. Mam nadzieję, że wuja nie patrzył przez okno. Kurde mol, jak tu błoto lata. Teraz się ustawić i znaleźć jakiś łańcuch. Dobra, po wielu próbach i straconym czasie jakoś wyciągnąłem sześćdziesiątkę. Resztę dokończę szóstką, bo ma napęd na cztery koła. Patrzcie na to. Zdjęcia porobię, będzie materiał na miniaturkę hehe.
Dobra, wyjechał na pełnej. Tak jakby przestawiłem sześćdziesiątkę i znów się nią zakopałem. Dobra, jakoś skończyłem to pole. Podczepię tu prasę, później ją zabiorę. Dobra, jakoś ją tam przeciągnąłem do miedzy i stwierdziłem, że ją zostawię na polu, bo się jeszcze mocniej zakopię. Dobra, podczepiamy i spadamy do domu. Widzimy się na podwórzu. No i elegancko, odstawię ciągnik i pójdę do domu. No jestem cały mokry i brudny od błota, kurde mol. Brer jak zimno. No witam po kilku godzinach, w końcu mamy słoneczko. Więc wracamy na pole. Pojechałem sprawdzić, czy sześćdziesiątka stoi i czy da się nią wyjechać i tak, da się. Więc lecę po nią. Po miedzy, bo po miedzy, ale jakoś wyjedziemy. Dobra, ja ją tu zostawię.
I w tym miejscu chciałbym was pożegnać. Więc subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie, a przede wszystkim oglądajcie do końca. Do następnego.